Cześć, czyli widzowie, to jest mój kolejny odcinek na kanale z Brawl Stars, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, że będziemy sobie wbijali piętnastą rangę na Leonie. Jeśli chcecie więcej takich odcineczków, to zostawcie łapkę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików nagrywał więcej. A teraz przechodzimy do odcinka. Moim celem jest na najbliższych odcinkach wbić wszystkie postacie na piętnastą rangę. Ich jest bardzo dużo, bo około dziesięciu, jak nie więcej. Jest to Doug, Willow, Gray, Kieł, Mandy, Max, Mortis, Gus, Hank, R T, Lola, Tara, Otis, Jean, Ruffs, Evie, Buster, Belle, Lou, Bonnie oraz dzisiejszy Leon. Więc wszystkie, wszystkich tych zadymiarzy, których wymieniłem, chcę wbić na piętnastą rangę. Później tych y, wszystkich, których mam na piętnastą na dwudziestą, a dwudziestą, y, tych, których mam na dwudziestej, wbić na dwudziestą piątą, a później z dwudziestej piątej na trzydziestą i z trzydziestej na trzydziestą piątą. Więc takie są moje y, najbliższe oczekiwania. Będę starał się je realizować. Jak widzicie, Leon y, jest postacią legendarną. Mam na nim brąz jeden i siódmą moc, więc dzisiaj już sobie wbijemy na nim dziesiątą, piętnastą rangę. Więc jeśli chcecie takich odcinków więcej, zbijania rang czy innych podobnych filmików, to subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę pod filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików nagrywał więcej. A teraz sobie przechodzimy do odcineczka i musimy wbić sobie dziesięć pucharków, więc może to się udać w tej rundce, może to się udać w e, trzech rundkach, ale najważniejsze info, że uda się nam to dzisiaj. Teraz niedobrze, bo uderzyłem i teraz odkryłem się, że ja tutaj jestem, ale i tak spróbujemy to wygrać. Tutaj widzę, że jest Nani. O, udało się jeszcze pokonać Chestera. Zgarniamy sobie kolejnego Power Cube'a. Tutaj wiem, że jest yy, Chuck, więc ja wolę odejść po kolejnego Power Cube'a. Tutaj po kolejnego, już piątego. Tam widzicie, jest szósty, po którego pójdziemy sobie. Już naprawdę jesteśmy w nie najgorszej pozycji, co chodzi o zajęcie pierwszego miejsca. Ja nie wiem, czy to się uda, ale miejmy taką nadzieję, bo mamy już osiem Power Cube'ów, to nie jest mała ilość. Mamy już osiem tysięcy sześćset H P, jak na Leona to jest bardzo dużo. Przy okazji sobie zgarniamy dziewiątego Power Cube'a, więc naprawdę już mamy dziewięć tysięcy H P, plus zgarniamy dziesiątego Power Cube'a, co jest już naprawdę mega, mega dobrą sytuacją. To jeszcze Doug mnie przez całą arenę bronił, gonił, ale on ma dosyć dużo H P, więc nie chciałbym się teraz z nim klepać. Wolałbym poczekać. Aha, tu jeszcze był Chuck, on wie, że ja tu jestem. Wolałbym poczekać sobie na późniejszy etap tej rozgrywki. Dobra, odkryłem się zaraz cały. Po co ja wyszedłem z tego krz-, krzaka? Okej. I mam wielkie starcie z Otisem, a to był Otis, nie Chuck.
Przepraszam, to był Otis, nie Chuck, pomyliło mi się. Ale ma, miejmy nadzieję, mie, miejmy nadzieję, że teraz już nam się uda wygrać i zająć pierwsze miejsce. Jak zgarniemy pierwsze miejsce, to mamy automatycznie piętnastą rangę na Leonie, więc musimy w, tym, w tej rundce wygrać, a jak się nam nie uda, no to zagramy sobie kolejną rundkę, w której już na sto procent tą piętnastą rangę wbijemy. A teraz zobaczcie, co robimy z Otisem. Otis musi zwiewać, bo dostaje holendarne H P, ale niestety mój błąd i mnie zabił. Zostały nam do wbicia dwa pucharki, więc w tej rundce już na sto procent je wbijamy i cieszymy się z piętnastej rangi na Leonie. W późniejszych odcinkach będziemy sobie wbijali dwudziestą rangę na Leonie, co już będzie dobre, dobrym rozwiązaniem. Tak mam dwudziestą trzecią na Spike'u i dwudziestą na Kruku. Tak samo będziemy wbijali na Leonie. Na Meg też musimy sobie trochę podbić, bo mamy słabą sytuację, bo nawet nie mamy chyba piętnastej rangi, ale to nam się uda. Okej, on chce teama, ale mnie tutaj niby nie ma, więc uciekamy sobie. My gramy na czas, musimy wbić dwa pucharki, więc uciekamy jak najdalej przed tymi zadymiarzami, żeby się z nimi nie bić, żeby nie mieć kontaktu z nimi. I ogół, i w ogóle i w szczególe, co tutaj się stało. Ale my teraz musimy zwiewać, ale my teraz musimy zwiewać, widzowie. Jest mega słaba sytuacja. Była tragiczna sytuacja. Dobrze, że rzucił ultem Cordelius na mnie, bo przecież tam był i Cordelius, i Buzz. Gdyby Cordelius na mnie nie rzucił ulta, to ja bym zginął od Buzza i byśmy byli w katastrofalnej sytuacji. Bo byśmy zginęli i nawet bym chyba dostał minusowe rangi, pucharki i byłaby mega, mega duża lipa. A tak jak widzicie teraz, mam, jesteśmy na piątym miejscu i chyba już w tym momencie mamy wbitą piętnastą rangę na Leonie, ale tego nie jestem pewien. Poczekajcie, okej, gramy dalej. Yy, ten Cordelius chyba chce na mnie wskoczyć, ale Buster chyba nie wie, że ja tutaj jestem, więc jesteśmy w dobrej sytuacji. Buster bije Cordeliusa, a Cordelius właśnie teraz zginął od Buzza. I teraz Buster idzie na Buzza i go pokonał. I jeszcze został jeden zadymiarz, tylko ja nie wiem jaki, ale chcę już wam powiedzieć, że na sto procent mamy wbitą piętnastą rangę na Leonie, bo jest top trzy, a my dostaniemy około sześciu pucharków, więc na luzie już wbiliśmy piętnastą rangę na Leonie, a teraz możemy powalczyć o top dwa. Niestety to się nie udało, a tam jeszcze była Sandy, więc i tak byśmy tego nie wygrali. I mamy top trzy, sześć pucharków, no i piętnasta ranga, trzysta cztery pucharki na Leonie i się mega, mega z tego bardzo cieszę.
czternaście pucharków zdobyliśmy i w sumie piętnasta ranga na Leonie, więc jestem mega, ale to mega szczęśliwy. Jak widzicie, karnet zadymiarski już skończyliśmy. Tak, skończyliśmy. Oczywiście mm, został nam jeden poziom, więc już mogę uznać, że skończyliśmy ten, yy, ten karnet. No i co? Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę yy, pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików nagrywał więcej. Do następnego. Cześć!